Projekt uchwały Rady Miasta i Gminy Jaraczewo w sprawie udzielenia burmistrzowi miasta i gminy Jaraczewo absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące osiemnasty rok. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt czwarty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Urzędowy z dnia dwa tysiące dziewiętnastego, pozycja pięćset sześć oraz artykuł dwieście siedemdziesiąt jeden ustęp pierwszy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, Dziennik Urzędowy z dwa tysiące siedemnastego, pozycja dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Rada Miasta i Gminy Jaraczewo uchwala co następuje. Punkt pierwszy. Udziela się absolutorium burmistrzowi miasta i gminy Jaraczewo za dwa tysiące osiemnasty rok. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę pana.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Gratuluję, panie burmistrzu.
Chciałem Państwu podziękować za realizację tego budżetu, pomimo że votum zaufania wyrazicie w kolejnym głosowaniu. Realizacja budżetu, to jak Państwo wiecie, ja zawsze to podkreślam, to nie jest tylko realizacja jednej osoby. Ja mogę być tym koordynatorem, być tą sprężyną, który to zaczyna. Natomiast jest potrzebny szereg innych osób, które no, realizują go. Myślę tu głównie o pracownikach bezpośrednio pracujących zarówno w urzędzie, ale i w raporcie wymienianych również szefach poszczególnych instytucji, które, które no, działają na terenie gminy. Myślę tu również o sołtysach. W drugiej części sesji będziemy mieli okazję odnieść się również do wyborów sołtysów i myślę, że kilka chwil nam to zajmie. No i wreszcie to, że Państwo jesteście tak przychylni i wyrozumiali w kilku sprawach, które rzeczywiście zrobiliśmy, ale też w kilku sprawach, które nie zostały w tym budżecie zrealizowane. Więc jeszcze raz serdecznie dziękuję za przyjęcie tego budżetu, no, że zagłosowaliście za tym, że, że przyjmujecie go. Dziękuję bardzo.